Ze mną jest i z Państwem oczywiście Patryk Michniewicz, zawodnik gminy Suwałki. Po ciężkim boju widać jeszcze pot spływający po czole. Patryk, gratuluję zwycięstwa, szczególnie, że waszym przeciwnikiem był, no można powiedzieć, drużyna, która sprawiła nie lada niespodziankę w pierwszej kolejce. Mowa oczywiście Skupski Team.
Dziękuję po pierwsze, a po drugie no wymagający bardzo zespół. No ciężko było, przegrywaliśmy 2-1, a oni właśnie, jak wspomniałeś, w zeszłym tygodniu wygrali z Sejnami 3-1. No i dzisiaj zapowiadał się też ciężki pojedynek. Ciężko było w pierwszej połówce, potem w drugiej, ale jakoś się udało dociągnąć ten wynik i wygraliśmy 3-2.
Patryk, pozwól, że zbyt wiele miejsca w tym wywiadzie nie poświęcimy na to, co dzisiaj się wydarzyło podczas drugiej kolejki RESO Suwałki Football League, ale wrócimy do pierwszej kolejki. No tam chyba ten mecz nie poszedł po waszej myśli.
No nie, no tak jak myślę i dla wszystkich drużyn, bo to było badanie gry, pierwsze mecze były, także przegraliśmy 1-0, mecz był wyrównany, myślę, że do jednej bramki kto strzelił, ten wygrał.
A jak tą długą przerwę wykorzystał Patryk Michniewicz? No tak patrzę na ciebie, zmężniałeś.
No oczywiście jest kobieta, niedługo może narzeczona. Tak jak widziałeś, rowerykiem do pracy ile razy jeździłem, także
No to, przepraszam, przerwę, to akurat powinno działać w drugą stronę, ale narzeczonej oczywiście gratuluję.
no dobrze, dobrze, aby trochę brzuszek nie urosnął i aby zdrówko dopisywało i aby do przodu i chłopakom trochę pomóc. Zawsze to coś się uda może na podium być.
Ja zauważam, lubię z tobą oczywiście <laughs> rozmawiać tak z dużym humorem, z dużą też sympatią, dużą sympatią ciebie darzę. Widzę, że stawiasz bardziej na doświadczenie, tak jak Krzysiek Kulesza.
No, ja tylko czekałem na te pytania, kiedy będzie Krzysztof Kulesza, ale każą mi przekazać, że wczoraj był na Ojomie, także nie wiem, nie dopytałem co i jak. Ale ważne, że ma chęci do grania, ważne, że się rusza. Lubię się z nim zgrzytać, ale no, ważne, że jest w drużynie, taki przyda się nam doświadczony zawodnik.
W drużynie pojawił się też nowy zawodnik, mowa oczywiście o Pawle Fajkowskim.
Tak jest. Grał w tamtym roku w Filipowie, jak się nie mylę, tak?
Nie, to 2 lata temu grał w Filipowie, w drużynie z Gołdapi.
Zgoda. No, przydatny zawodnik, szybki, lewo i prawonożny, także przyda się w drużynie i myślę, że jeszcze nieraz pokaże na boisku i jeszcze nieraz da nam 3 punkty, dopisze nam do tabeli.
Ja nie zaglądam nikomu w PESEL, ale tak jak patrzę po zawodnikach, którzy tworzą ten team gminy Suwałki, no to można powiedzieć, że drużyna chyba z największym doświadczeniem w bramce Janusz Korejwo, w polu Tomek Babkowski, no wspomniany Krzysiek Kulesza, Patryk Michniewicz, ale chyba wprowadzacie również i młodych zawodników.
Tak jest. I jest jeszcze syn Tomka Babkowskiego. Także super, że Tomek daje jemu szansę. Dzisiaj tak nie chciał dać ze względu na przeciwnika, bo siłowo też gra. Także ważne, że się trzymamy już parę lat, w tym samym składzie gramy, tam kogoś dobierzemy, ale myślę, że przeciwnik nas się obawia zawsze.
Patryk, mówisz, że was się zawsze przeciwnik obawia, to prawda, bo gmina Suwałki jest nieobliczalna, ale po tej przerwie ponad 300-dniowej, czy jest jakaś drużyna, której szczególnie się obawiacie?
Myślę, że jeszcze nie oglądałem wszystkich meczów i na to chwilę nie powiem. Zapytaj mnie w połowie rundy, wtedy odpowiem ci. Pasuje?
Oczywiście trzymaj mnie za słowo, ja do tego wywiadu powrócę, zaproszę ciebie tutaj w to samo miejsce i to pytanie zadam. A teraz pytanie już na koniec. Zadałem je Patrykowi Skupskiemu, z którym rozmawiałem przed tobą. W poniedziałek poznaliśmy najlepszego piłkarza według oczywiście plebiscytu France Football. Nagrodę otrzymał Leo Messi. No to twoim zdaniem Leo Messi, Robert Lewandowski.
Nie no, myślę z całego sezonu, z tych 2 lat nawet, bo to rok temu odwołali. Myślę, że Lewy powinien dostać za całokształt, za ciężką pracę, za to, co robi, jak poświęca czas, za te bramki, które strzela. No ale wygrał lepszy, no. Messi.
A w tym roku kto się będzie liczył w walce o tytuł najlepszego zawodnika RESO Suwałki Football League? Patryk Michniewicz to oczywiście.
Myślę, że też musisz połowie tabeli powiem, kto będzie, ale myślę, że to nie ma znaczenia. Myślę, że dobra zabawa się liczy i aby zdrowie dopisało, aby święta Bożego też Narodzenia szczęśliwie wszyscy spędzili, także aby się bawić dobrze, żeby ludzie w domach nie siedzieli.
No właśnie, i to jest piękna puenta naszej rozmowy. To, aby dobrze się bawić, temu służy między innymi służą nasze rozgrywki RESO Suwałki Football League, do których razem z Patrykiem Michniewiczem, moim dzisiejszym i Państwa gościem, serdecznie zapraszamy. Patryk, dzięki za rozmowę. Widzimy się już niebawem.
Dziękuję również, do zobaczenia.